Nikt nie wie, co mu było, ale chodzi, odpalałem teraz w zatankowaniu jestem do pełna. Zobaczycie sami, jak odpala, podgrzewać nie będę. Pompka chodzi, słychać? No, także widzicie, jak chodzi. Ogólnie błędy mogą być nasze, spowodowane tym, że przez lata laliśmy B siedem, która była trzymana w beczkach dłuższy czas. Nie było to, że w ciągu miesiąca się zużywało, tylko to leżało do pół roku w sumie. Może kiedyś, jak było nawet już mniej pola, to i można powiedzieć, że z rok czasu nawet leżało. Ale była kupowana B siedem, no bo taka jest tu na miejscowym C P N-ie najbliżej w sumie. Wiem, że na miast, w miastach tutaj u mnie e, są e, zerówki. Ja kupuję już teraz te zerówki, bo się od zeszłego roku nauczyłem, no ale wcześniej nie kupowałem. No i to może być błędem. No i ten osad jest. No i dwa lata temu w zimę mi zamarzła ropa, nie? To syf w baku raczej jest, bo gwarancję tam roku mi odrzucono na pompkę. Ale no, pompkę odrzucono gwarancję. No ale jak sami wiecie, nie wiem, jak ktoś film ogląda, to wie, że od zeszłego roku ta sama pompka, która już jest trzeci sezon, zaraz będzie, bo to zaraz po żniwach to trzeci sezon, to jest ta pompka, to nie wiem, z pięć sześć pompek już było i chodzi. Nie wiem, co się stało, znowu coś się przytkało, czy po prostu zwarcie elektryczne, bo jest problem z klimatyzacją. Zamiast iść tutaj tym przewodem woda z klimatyzacji, to idzie. Nie wiem, sucho jest, tu mi skrapla i może ten być też problem, nie wiem, tu też jest problem z elektryką ogólnie właśnie, bo jest problem na załączanie wałka, czyli tak drugi, można by po-, powiedzieć, że to jest sprzęgło jednostopniowe, ale tak jakby tłumaczyć komuś, co robi sześćdziesiątkami, tu mamy drugi stopień sprzęgła. Automatyczny, tu jest auto, te, to jest auto, wyłączony wałek, że nie załączy, manual, załączenie wałka, załączanie pięćset czterdzieści tysięcy. Może przy okazji zrobimy filmik z obsługi ciągnika. Mamy szesnaście przełożeń. Tu mamy wajchę do tura. Tu mamy podnośnik, pozycję też siłowo-pozycyjną, wyjście hydrauliczne, których ja rzadko używam, tylko do przyczepy w sumie.
Co tu więcej? Światła, kierunki, światła awaryjne, rewers przód, tył, gaz ręczny. Szybko opowiedziane chyba tyle. Odpalamy na sprzęgle. Mogą być biegi wrzucone na wstecznym i na włączonym wałku nie odpali. E, tyle. No nie wiem, co miałem jeszcze powiedzieć. Zaraz korek zgubię i znowu będą brudy, patrzcie. Dobry. No, także jak widzicie, nic takiego nie zrobiliśmy. To tylko uszczelkę wymieniłem dzisiaj. Wczoraj byli, odpalili, nie wiem. Coś się przycięło i dalej chodzi. Nie zobaczymy jak długo. W tamtym roku też się przycięło. Na tej samej pompce trzeba chodzić. Wlałem tylko te do czyszczenia osadów, te specyfiki. To na wiosnę nakręciłem filmik, w tamtym roku też. I nie wiem, teraz pewnie trzeba wziąć jakiś, wlać, tylko może coś lepszego i większą ilość wlać, żeby przeczyściło wtryski, coś tego typu. Bo ogólnie widzę, że to coś jednak pomaga, bo zaczęło chodzić. Teraz nic nie lałem, to właśnie nie. No i naciągnąłem obroty, tak jak widzicie, do tych trzech i pół prawie dochodzi, także to jest świat i ludzie. Tam trzydzieści na godzinę po asfalcie, a w rotacyjnie tak trzy tysiące, ale dobrze docina. No, także na tyle. Trzymaj się, cześć.